Przez następne 100 godzin będę musiał przetrwać i rozbudować wyspę pośrodku oceanu. Złą taktykę teraz mam aktualnie. Mam jeszcze 5 drewna, nie? Ja pierdzielę. Także no, na razie no to tak wygląda. Nie jest to jakoś super najlepsze, no ale coś tam mamy. To jest druga część. No i na sam start stało się coś, co nie miałem w planach. Ja pierdzielę. Dobra, no ale się zaczyna, kurna. No to zarąbiście rozpoczynam kolejny odcinek. Tą drugą część zarąbiście rozpoczynam. Mam jeszcze coś? Cholera. Nie wiem, wypadek pewnie. Kurna! Nie! Nie! Wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie! Ja totalnie się zgubiłem. Zostawić mnie! Tu! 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 Cholera. No nie, no się nie da, no. Za mocno. Dobra. Mam pomysł na ucieczkę. Potrzebuję więcej czasu. Za dużo ich to jest, ja pierdzielę. Uff. Dobra, inaczej. Rozwalam to łóżko. Walić, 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 walić. Dobra, walić, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra. Rozwaliłem sobie beda. Ja pierdzielę. Co tam się stało, nie? Ja pierdzielę. No to nieźle rozpocząłem kolejny odcinek. No parę śmierci zaliczyłem. Bo zombiaki zaatakowały, no totalnie no, nie dało się, nie dało, tam naprawdę było ich grubo. A i trzeba znaleźć sobie inne miejsce na wyspę, nie? Bo tak to kurde, tak to nie da rady, nie? Bo to tam co się stało, to jest taka tragedia.
Dobra, trzeba rozbudować to. Inaczej trzeba, no co, zacząć budować nową wyspę. No więc zacząłem, no i jak najszybciej pobiegłem po jakiekolwiek drewno, żeby zrobić z tego crafting, no i różne materiały. Potem udałem się poszukać mojej wyspy. Ożeż kurna, dobra. Zbliżam się. Dobra. Dobra. Jest czy nie? Jest, jest, dobra. Dobra, jest dobrze. Let's go, dobra. Mam to. O kurde. O ja pierdzielę. To nieźle. Dobra, jest git. Dobra, łóżko mam. Dobra. Jest, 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 dobra. Dobra, dobra. Okej, także i tak challenge mi się już nie udało zrobić. Ale mam nadzieję, że następny jakiś challenge się uda. No, sprawy się trochę pokomplikowały. No, ale no, challenge niestety się nie udało zrobić. No, po prostu nie miałem jak. Aczkolwiek też mam w planach, żeby wrzucić film łączony i ten film łączony będzie jutro. Będzie około 10-minutowy. No i w tym kolejnym w tym filmie łączonym właśnie będzie też zawarta informacja, że i tak, gdybym wygrał ten challenge, to możliwe, że bym go też przegrał, ale właśnie bardziej to zostanie wyjaśnione w tym łączonym filmie. No także no to tyle chyba, nie? Jutro film łączony, także no.